Czy wiesz, że czasem wystarczy naprawdę niewielka zmiana, aby twoje ciało zaczęło pracować zupełnie inaczej? Wielu mężczyzn myśli, że żeby podnieść testosteron, potrzebne są kosztowne kuracje, skomplikowane terapie hormonalne albo intensywne treningi. A tymczasem nauka pokazuje coś zaskakującego. W pewnych przypadkach już zaledwie połowa pigułki dziennie może sprawić, że poziom testosteronu wzrośnie w zauważalny sposób. Brzmi niewiarygodnie. A jednak są na to dowody. Testosteron to nie tylko hormon męskości. To twoja energia, siła mięśni, koncentracja, sprawność seksualna i ogólny nastrój. Kiedy jego poziom spada, a dzieje się to naturalnie z wiekiem, czujesz, że życie traci barwy. Poranki są cięższe, libido spada, a treningi, które kiedyś były przyjemnością, stają się wysiłkiem. Właśnie dlatego naukowcy i lekarze od lat badają, jak w prosty i bezpieczny sposób wspierać naturalną produkcję testosteronu. I tutaj pojawia się ta ciekawa historia o połowie tabletki. Chodzi o to, że nie zawsze większa dawka oznacza lepszy efekt. W medycynie często mówimy o mikrodawkach, które nie obciążają organizmu, a mimo to przynoszą realne korzyści. To trochę jak z przyprawą w kuchni, nie potrzebujesz całej garści. Czasem wystarczy szczypta, aby smak całej potrawy się zmienił. W przypadku mężczyzn z lekkim spadkiem testosteronu lekarze zauważyli, że podawanie mniejszych, codziennych porcji pewnych substancji może stabilizować poziom hormonów skuteczniej niż duże, okazjonalne dawki. Efekt? Mniej wahań, a więcej energii, lepszy nastrój i stabilniejsze libido. W kolejnej części opowiem Ci, jakie są najczęstsze objawy niskiego testosteronu i dlaczego wielu mężczyzn latami je ignoruje, myśląc, że to po prostu starość. Jak rozpoznać, że twój testosteron zaczyna spadać? Większość mężczyzn nie zauważa tego od razu, bo zmiany przychodzą powoli. Często tłumaczą sobie, to normalne, mam już swoje lata, ale tak naprawdę to właśnie niski testosteron może być winny temu, że czujesz się inaczej niż jeszcze kilka lat temu. Pierwszym objawem jest spadek energii. Kiedyś budziłeś się wypoczęty i gotowy do działania, a teraz czujesz się zmęczony już od samego rana. Drugi objaw to niższe libido, chęć na bliskość pojawia się rzadziej, a erekcje są mniej pewne niż dawniej. To sygnał, że organizmowi brakuje paliwa, które napędzało twoje pragnienie i sprawność. Kolejnym znakiem jest utrata masy mięśniowej. Nawet jeśli ćwiczysz tak samo jak kiedyś, zauważasz, że mięśnie trudniej się budują, a brzuch szybciej się zaokrągla. Testosteron reguluje gospodarkę białek i spalanie tłuszczu, więc jego niedobór od razu widać w lustrze.
Nie można też zapominać o psychice. Niski testosteron często oznacza gorszy nastrój, spadek pewności siebie, a nawet epizody przygnębienia. Mężczyźni czują, że nie są sobą, ale rzadko łączą to z hormonami. Do tego dochodzą problemy z koncentracją, czytasz stronę książki i nie pamiętasz, co było na początku. To wszystko są symptomy, które wielu bagatelizuje. Mówią, taka kolej rzeczy, zamiast sprawdzić poziom testosteronu prostym badaniem krwi. A przecież im szybciej rozpoznasz problem, tym łatwiej go odwrócić. Czasem naprawdę wystarczy drobna zmiana, jak wspomniana połowa tabletki dziennie. W następnym fragmencie opowiem Ci o tym, jak działa testosteron w Twoim ciele i dlaczego jest tak ważny nie tylko dla seksu, ale też dla zdrowia serca, kości i mózgu. Zanim wyjaśnię, jak połowa tabletki może wpłynąć na poziom testosteronu, warto zrozumieć, jak ten hormon działa w Twoim ciele. Testosteron to nie tylko hormon seksu, jak wielu myśli. To fundament męskiego zdrowia od stóp do głów. Po pierwsze, mięśnie i kości. Testosteron odpowiada za rozwój i utrzymanie masy mięśniowej, ale też gęstość kości. Gdy jego poziom spada, mięśnie słabną, a kości stają się bardziej kruche, co zwiększa ryzyko złamań. To dlatego mężczyźni z niskim testosteronem szybciej tracą siłę i sprawność. Po drugie, układ sercowo-naczyniowy. Choć rzadko się o tym mówi, odpowiedni poziom testosteronu wspiera zdrowie serca i naczyń krwionośnych. Badania pokazują, że niedobór tego hormonu może wiązać się z wyższym ryzykiem chorób układu krążenia. Po trzecie, mózg i psychika. Testosteron wpływa na pamięć, koncentrację i nastrój. Niski poziom często wiąże się z drażliwością, spadkiem motywacji, a nawet objawami depresyjnymi. Dlatego wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że ich zmęczenie czy brak radości z życia to nie tylko stres, ale realny problem hormonalny. I wreszcie seksualność. Oczywiście testosteron reguluje libido i erekcję, ale nie chodzi tylko o samą ochotę na seks. Chodzi o ogólne poczucie męskości i pewności siebie. Gdy testosteronu jest za mało, mężczyzna czuje się mniej sobą, jakby coś zostało odjęte. Podsumowując, testosteron to paliwo dla twojego ciała i umysłu. Bez niego trudno mówić o energii, sile i satysfakcji. W kolejnym fragmencie opowiem Ci o naturalnych sposobach na wspieranie testosteronu, zanim jeszcze sięgniesz po tabletki. Zanim powiem Ci o tej małej dawce tabletki, musisz wiedzieć, że istnieje kilka naturalnych sposobów, które same w sobie mogą podnieść poziom testosteronu.
Bo prawda jest taka, że żaden suplement czy lek nie zadziała skutecznie, jeśli twoje codzienne nawyki będą działały przeciwko tobie. Pierwszy sposób to ruch i trening siłowy. Ćwiczenia z obciążeniem pompki, przysiady, martwy ciąg czy podciąganie stymulują ciało do większej produkcji testosteronu. Nawet dwa, trzy krótkie treningi tygodniowo mogą zrobić ogromną różnicę. Drugi sposób to sen. W nocy, podczas głębokiego snu, twoje ciało produkuje najwięcej testosteronu. Jeśli śpisz cztery pięć godzin, nie dajesz sobie szansy na regenerację. siedem osiem godzin to fundament. Trzeci sposób to dieta. Testosteron potrzebuje odpowiednich składników: cynku, znajdziesz go w pestkach dyni i czerwonym mięsie, witaminy D, słońce i tłuste ryby oraz zdrowych tłuszczów, zwłaszcza omega trzy. Jeśli twoja dieta to głównie fast food, ciało po prostu nie ma z czego produkować hormonów. Czwarty sposób to redukcja stresu. Przewlekły stres podnosi poziom kortyzolu, a ten hormon dosłownie blokuje produkcję testosteronu. Dlatego techniki oddechowe, spacer w naturze czy medytacja mogą być dla twojego testosteronu ważniejsze niż kolejna godzina na siłowni. Widzisz więc, że fundamentem jest styl życia. Ale nawet jeśli o to dbasz, czasami organizm potrzebuje dodatkowego wsparcia. I tu właśnie pojawia się temat tej połówki tabletki dziennie, która w badaniach klinicznych okazała się skuteczna w stabilizowaniu testosteronu. O tym opowiem w kolejnym fragmencie, no dobrze. Przejdźmy teraz do tego, co najbardziej Cię ciekawi tej tajemniczej połowy tabletki. O co dokładnie chodzi? W badaniach klinicznych wykazano, że u mężczyzn z łagodnym spadkiem testosteronu mikrodawki pewnych substancji mogą być skuteczniejsze niż pełne porcje. Dlaczego? Bo mniejsze dawki działają stabilniej, nie powodują nagłych wahań i są lepiej tolerowane przez organizm. Lekarze zauważyli, że kiedy podaje się niewielką, codzienną dawkę, na przykład połowę tabletki, ciało reaguje równiej. Poziom testosteronu stopniowo się podnosi i utrzymuje, zamiast gwałtownie wzrastać i zaraz potem spadać. To trochę jak podlewanie roślin. Lepiej dawać im mało wody codziennie niż raz w tygodniu zalać je ogromną ilością. Co ważne, ta metoda działa tylko wtedy, gdy jest stosowana pod kontrolą lekarza. Każdy organizm jest inny i każdy ma inny poziom wyjściowy testosteronu. Dlatego nie chodzi o to, żeby samemu eksperymentować, ale żeby znaleźć odpowiednią, indywidualną dawkę.
Efekty, które obserwuje się u pacjentów, to przede wszystkim większa energia rano, poprawa nastroju, wzrost libido i łatwiejsze utrzymywanie masy mięśniowej. Dodatkowo wielu mężczyzn zgłasza, że po kilku tygodniach przestaje odczuwać to chroniczne zmęczenie, które wcześniej wydawało się normalne. To odkrycie pokazuje, że czasem mniej znaczy więcej. Nie zawsze trzeba stosować pełne, mocne dawki, by odczuć realne efekty. W kolejnym fragmencie sześć dziesiątych opowiem Ci o tym, jakie są najczęstsze błędy, które mężczyźni popełniają, próbując samodzielnie podnieść testosteron suplementami. Wielu mężczyzn, słysząc o możliwościach podniesienia testosteronu, popełnia te same błędy. Zamiast działać mądrze i bezpiecznie, próbują na własną rękę różnych suplementów albo cudownych metod z internetu. Niestety, to często przynosi więcej szkody niż pożytku. Pierwszy błąd to brak badań. Zanim sięgniesz po jakikolwiek preparat, powinieneś wiedzieć, jaki jest twój faktyczny poziom testosteronu. Wielu mężczyzn kupuje suplementy na wszelki wypadek, nie wiedząc, że ich problem wcale nie leży w hormonach, tylko na przykład w stresie albo krążeniu. Drugi błąd to przesadzanie z dawkami. Część panów myśli, jeśli wezmę więcej, efekt będzie lepszy. W praktyce organizm nie działa w ten sposób. Zbyt duże dawki mogą zaburzyć równowagę hormonalną, a nawet obciążyć wątrobę czy serce. Trzeci błąd to ufanie niesprawdzonym suplementom. Internet jest pełen reklam obiecujących testosteron w butelce. Problem w tym, że wiele z tych produktów nie ma żadnych badań, a czasem zawiera składniki o nieznanym działaniu. To nie tylko strata pieniędzy, ale i ryzyko dla zdrowia. Czwarty błąd to brak cierpliwości. Wzrost testosteronu to proces, który wymaga czasu. Nie zobaczysz efektów po jednym dniu. Tymczasem wielu mężczyzn szybko się zniechęca i porzuca leczenie, zanim organizm zdąży odpowiedzieć. Podsumowując, jeśli chcesz zadbać o testosteron, musisz działać świadomie, zbadać poziom, skonsultować się ze specjalistą i stosować bezpieczne rozwiązania. W kolejnym fragmencie powiem Ci, jakie konkretne korzyści daje stabilne podniesienie testosteronu i dlaczego wpływa to na każdy aspekt Twojego życia, nie tylko na seksualność. Kiedy poziom testosteronu zaczyna się stabilnie podnosić, zmienia się nie tylko Twoje życie seksualne, ale praktycznie całe funkcjonowanie organizmu. To jakby ktoś włączył światło w pokoju, który od dawna był przyciemniony.
Pierwsza zauważalna korzyść to energia. Poranki stają się lżejsze, a zmęczenie, które wcześniej ciągnęło się przez cały dzień, powoli znika. Testosteron działa jak paliwo, im więcej masz go w normie, tym sprawniej działa twoje ciało. Druga korzyść to libido i pewność w łóżku. Wielu mężczyzn zauważa, że wraz ze wzrostem testosteronu wraca spontaniczna ochota na seks i łatwiej utrzymać mocną erekcję. To wpływa nie tylko na relacje z partnerką, ale też na poczucie własnej wartości. Trzecia korzyść to mięśnie i sylwetka. Z odpowiednim poziomem testosteronu łatwiej budować masę mięśniową i spalać tkankę tłuszczową. Ćwiczenia zaczynają znowu przynosić efekty, które widać w lustrze. To daje dodatkową motywację do ruchu i zdrowego stylu życia. Czwarta korzyść to psychika. Testosteron wspiera stabilność emocjonalną, poprawia koncentrację i pamięć. Wysoki kortyzol sprawia, że jesteś drażliwy, a niski testosteron, że przygaszony. Gdy hormony wracają do równowagi, czujesz się spokojniejszy, bardziej skoncentrowany i gotowy do działania. Widzisz więc, że podniesienie testosteronu to coś więcej niż tylko kwestia libido. To inwestycja w całe twoje zdrowie od serca i mięśni, po mózg i emocje. W kolejnym fragmencie opowiem Ci o tym, jakie badania warto regularnie robić, aby bezpiecznie kontrolować testosteron i nie przeoczyć innych problemów zdrowotnych. Jeśli naprawdę chcesz zadbać o swój testosteron i jednocześnie o zdrowie całego organizmu, nie wystarczy tylko brać tabletkę czy zmieniać dietę. Potrzebne są też regularne badania, które pokażą, co dzieje się w Twoim ciele i czy idziesz w dobrym kierunku. Pierwsze i najważniejsze to badanie poziomu testosteronu całkowitego. To podstawowy wskaźnik, który pokaże, czy rzeczywiście masz niedobór. Warto jednak sprawdzić także testosteron wolny, bo to on jest najbardziej aktywną formą hormonu. Drugim ważnym parametrem jest profil lipidowy, czyli cholesterol całkowity, H D L i L D L. Zaburzenia w tym obszarze mają ogromny wpływ na naczynia krwionośne, a jak już wiesz, sprawne krążenie to fundament erekcji i zdrowia seksualnego. Trzeci krok to glukoza i insulina. Cukrzyca typu dwa i insulinooporność bardzo często łączą się z niskim testosteronem i problemami z erekcją. Jeśli te wyniki są nieprawidłowe, konieczne jest wprowadzenie zmian, bo sama tabletka nie wystarczy. Kolejne badania to enzymy wątrobowe i nerkowe, ponieważ organizm metabolizuje hormony właśnie przez te narządy.
Jeśli są przeciążone, cały układ hormonalny działa gorzej. Nie zapominaj też o prolaktynie, hormonie tarczycy, T S H, F T cztery czy nawet o markerach zapalnych. Wszystko to może dać obraz, dlaczego twój testosteron spada i czy trzeba działać szerzej niż tylko poprzez suplementację. Dzięki takim badaniom wiesz, że twoje działania są bezpieczne i skuteczne. To jak regularne sprawdzanie mapy w podróży, masz pewność, że nie zbaczasz z kursu. W następnym fragmencie opowiem Ci o najczęstszych mitach związanych z testosteronem, które wprowadzają mężczyzn w błąd i sprawiają, że podejmują złe decyzje. Wokół testosteronu narosło mnóstwo mitów, które sprawiają, że mężczyźni podejmują złe decyzje. Czas najwyższy oddzielić fakty od fikcji i zobaczyć, gdzie naprawdę kryje się prawda. Pierwszy mit mówi, im więcej testosteronu, tym lepiej. To nieprawda. Zbyt wysoki poziom hormonu może prowadzić do problemów z sercem, trądziku, wypadania włosów czy agresywnego zachowania. Najważniejsza jest równowaga, a nie maksymalizacja. Drugi mit. Testosteron to tylko seks i mięśnie. W rzeczywistości hormon ten wpływa na pamięć, koncentrację, nastrój i odporność. Jeśli redukujemy go tylko do roli hormonu męskości, tracimy z oczu jego prawdziwe znaczenie dla całego organizmu. Trzeci mit. Suplementy z internetu szybko podniosą testosteron. Reklamy obiecują cuda, ale większość z tych produktów nie ma żadnych solidnych badań naukowych. Prawdziwe efekty osiąga się dzięki połączeniu stylu życia, kontroli medycznej i jeśli trzeba sprawdzonych, bezpiecznych metod. Czwarty mit mówi, spadek testosteronu to zawsze starość i nic się z tym nie da zrobić. Owszem, poziom hormonu obniża się naturalnie wraz z wiekiem, ale tempo tego procesu można spowolnić. Właśnie dlatego dieta, ruch, sen i czasami drobna suplementacja mają tak ogromne znaczenie. Ostatni mit, który muszę obalić. Mężczyzna z niskim testosteronem traci swoją męskość. To fałsz. Masz wpływ na swoje zdrowie i możesz odzyskać energię oraz sprawność. Testosteron to nie wyrok, tylko sygnał, że warto o siebie zadbać. W ostatnim fragmencie podsumuję całą naszą rozmowę i dam Ci jasny wniosek. Jak podejść do tematu tej połówki tabletki i co zrobić, by wzmocnić testosteron mądrze i bezpiecznie. Dotarliśmy do końca i pora wszystko zebrać w całość. Powiedziałam Ci, jak wielką rolę odgrywa testosteron w Twoim ciele od mięśni i kości, przez serce i mózg, aż po libido i pewność siebie.
Opowiedziałam też, jakie są naturalne sposoby na jego podniesienie, jakie błędy popełniają mężczyźni i jakie mity wciąż krążą wokół tego hormonu. A teraz wróćmy do tego najciekawszego wątku połowy tabletki dziennie. To odkrycie pokazuje, że czasem naprawdę niewielki krok wystarczy, by ciało zaczęło odzyskiwać równowagę. Mała, codzienna dawka pod kontrolą lekarza może dać stabilny wzrost testosteronu, poprawić energię, nastrój i życie intymne, bez nagłych wahań i efektów ubocznych. Ale kluczowe jest to, aby nie działać na własną rękę. Każdy organizm jest inny i tylko badania pokażą, jaka droga jest dla ciebie najlepsza. Zapamiętaj jedno, nie musisz czekać, aż poczujesz się za stary albo za słaby. Masz wpływ na swoje zdrowie tu i teraz. Zamiast bać się zmian, możesz potraktować spadek testosteronu jako motywację do działania. To nie koniec twojej siły i sprawności, to sygnał, że czas zadbać o siebie mądrzej. Podsumowując, zaledwie połowa tabletki dziennie może być potężnym wsparciem, ale tylko wtedy, gdy połączysz ją ze stylem życia, badaniami i odpowiedzialnym podejściem. Twoja energia, twoja pewność siebie i twoja męskość nie znikają, czekają, aż dasz im szansę ponownie rozbłysnąć. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i napisz mi w komentarzu, co od dziś zrobisz inaczej.